Robimy coś jeszcze tego nie robiliśmy, czyli kisiel, kiśle. Nie wiem, jak się kisiel odmienia.
Mam zestaw na sraczkę, kola z mlekiem. I powiem wam tak, nie wiem skąd Coca-Colę taką znalazłem w firmie, ale dawno nie miałem pełnoprawnej dwulitrowej coli w łapach.
To zdychę kosztuje, jak nie 12.
Wszystkie są 1,8, tam jakieś głupie.
Oszukane, nie? 1,75?
Weź dwulitrową kolę do ręki i powiedz, że to jest jakaś przesada. Weź ją.
Ciężkie. Ale nie powinno być takie ciężkie. Ale jak weźmiesz dwa kartony mleka, to tyle nie ważą.
Tak. Nie, jaka wielka. I jeszcze nie zero, więc ma...
No, prawdziwa, nie?
Słuchajcie, ta butelka, nie uwierzycie, ma 200 gramów cukru. 200 gramów cukru.
No dobra, no ale to litr ma 100.
Nie, daj, kurde, daj ten, daj wagę.
Tam masz wagę.
To jest ta butelka Coca-Coli. Dokładnie ma 212 gramów cukru ta butelka. To jest niemożliwe. Tyle cukru jest w tej Coca-Coli, człowieku.
Kiśle robimy. Kisiel ma super skład. Woda i proszek kisiel. A my nie mamy wody, ale mamy proszek kisiel. Tylko że popatrz, jaka ściema tu jest. Bo jak się robi kisiel, nie?
Gotuję.
Gotujesz wodę, zalewasz, potem musi stygnąć, tak? W tym czasie byśmy robili coś innego, on by wystygł, zapomnielibyśmy, nie? Ja byłem w sklepie, tak? Kupiłem kiśle zwykłe, a potem patrzę. Pierwszy raz w życiu widziałem taki produkt. Zobaczyłem.
Malinowo-cytrynowy, dobre.
Na zimno.
Na zimno.
No jak kisiel na zimno?
Jak na zimno?
No nie wiem właśnie, ale mówię wezmę, zobaczę.
Tu.
No po prostu! Do kubka wlej 175 ml zimnej wody.
Jakie zajebiste. To po co nam kuchenki?
To taka ściema była, nie?
Ale zajebisty produkt. Zajebiste. To czyli tylko waga sztaba.
Kurde, niesamowite.
Słuchajcie, że jesteśmy leniwi, to znaleźliśmy mieszankę chyba do kawy, cappuccino, a ciul wie co.
Co zje? Kurde, nie wiem, czy to ten silniczek da radę z kiślem MX-a.
No zobaczymy. A, gdzie są twoje produkty?
A czemu ty dwa wyciągnąłeś w ogóle?
Co dwa?
Kto ci pozwolił dwa wyciągnąć?
Ja nie wiem, bo ja zerwałem gwint, w ogóle nie wiem, co nagrywałem.
Kisiel Martini Bianco i energetyczny kisiel na śniadanie.
Co pisze producent i go nie posłuchamy?
Do kubka wlej 175 ml zimnej wody.
Wała, wlewam mleko.
He! Zimnej wody, chciałbyś.
Ale w ogóle te mleko może być zajebiste, tak a propos. 350 idealnie. Następny napój.
No to samo, no 175, no.
5 sposobów na bawi i uczy.
To nie, aha, że najpierw chcesz wstrząsnąć.
Co się powinno z tym stać? Wszyscy wiemy.
Powinno bać!
Ale opykuję, opykuję. No prawie, no.
A ja się dziku się wkurzył.
Tu ja się nie spodziewałem takiego koloru. Ludwik żółty.
Coś tam... Tak, ale było coś do rozpuszczania, coś jak dziecko było chore.
Wibowit.
No, coś takiego, no.
Polałeś Martina, już się pod stół nurkuje.
Pierdyle.
Nawyki. Co to w ogóle jest? Dobra, bo ja się alkoholem brzydzę. Co to jest? Amaretto?
Aromatyzowany napój na bazie wina. Czyli to nie jest wino, to jest napój na bazie wina.
Tak. Co to jest? Wermut. Co to znaczy wermut?
No masz wino i co z nim robisz?
Ja nie wiem.
A, to tak, to przecież przeczytał alkoholowe na bazie wina. Zioło.
Brakuje mi w polskim języku i w polskich imionach właśnie imienia Wermut. Dzień dobry, Wermut. To super imię!
Nie no, człowieku. Co to jest w ogóle? Jak to jest się robione się?
Ja myślę, że robią białe wino i robią martini i one idą równo i to kończą, a tu jeszcze coś robią.
Ale można tu... Kurde, trochę zioła, trochę takie aromatyzowane.
A ja lubię martini.
Nie wiem, czy to jest owocowe, czy ziołowe.
Ale nie lubię rosso, lubię białe.
Taki trochę szampan bez bąbelek i słodsze.
No dobra, zobaczymy.
Czy jak tego mało?
Okej.
Dobra, i teraz ci powiem tak.
O Jesus Christ.
Co by było? O, ale była w ogóle emocja. Ja chyba nie oddychałem, jak to nalewałem przez chwilę. Ty, ale jest cukru, że nawet słuchać sypania, nie nalewanie. No i co?
Wsypujemy, mieszamy, ale to trzeba, mamy jedno mieszadło i trzeba pojedynczo wsypywać. Bo to i tak jest na zimno, to może postać, nie?
No tak, no dobra. Co się stanie, jak to się zje? No kurwa, jadłeś kiedyś taki kisiel?
Nikt nie wie. Jak delikatnie pachnie. Czekaj, no to jak zjesz całe, a ile mamy? Ja kupiłem 14.
Jak wibowit.
No to nie, no to teraz mnie namówiłeś.
Naprawdę dobry. Mąka ze smakiem. Z kwaskiem. I trochę malinki.
Ale nie zapycha takie jak sucha mąka.
Nie, nie. Dobra, co tu się będzie działo? Ty, ale to będzie...
No zjadłeś połowę opakowania.
Nie, ja wziąłem tylko troszeczkę na języczek.
Dobra, to ja tego już nie wsypuję, co wsypię nowe. Kisiel na zimno, no dwa kroki są, no nie wiem co ci więcej powiedzieć.
No, żeby mieszać minutę, tam jest napisane.
Ale energicznie.
No to jest bardzo energicznie, to aż się piana robi, patrzcie.
Wyjdzie shake. Może jedno powinniśmy zrobić z wodą.
Jakie w ogóle będzie zajebiste. A czemu z wodą?
No, żeby zobaczyć, do czego my w ogóle pijemy, nie?
Jak do czego? My do wszystkiego pijemy.
No ale nie wiemy, jak smakuje oryginał.
Ty, ale już nie kręci.
On się nie kręci. O ja nie, dobra, dawaj łyżki.
Ty, poczekaj, patrz to, jakie można ładne ozdoby robić.
Pięknie ożygana szklanka. <laughs>
No ja! No nie jest ładnie od środka? Ale gęste, mogę tu już...
No super!
Pyszne.
No teraz mówisz pyszne, ale nie możesz powiedzieć, że pyszne, nie wiesz, jak smakuje oryginał z wodą.
Tak.
Musimy z wodą zrobić.
Człowieku! Dobra, weź se szybko zrób. To jest stary game changer. Dawaj mikser może.
No na pewno do szklanki.
To jest kisiel? To budyń wyszedł. Patrz.
No ale jest napisane kisiel, no ej, ja nie wiem.
Jaki patent! Kisiel z mlekiem i robi się turbosmaczny budyń. Ja pierdolę, słuchajcie, to są przepyszne lody. Mówię to, sztaba, nie czekam na ciebie. To jest dla mnie łobaben. Jestem zachwycony. Łobaben, 10.
No a ja? To jest kisiel.
Jezus, zajebiste, co my odkryliśmy?
Po pierwsze odkryliśmy, że jest coś takiego kisiel na zimno, to już jest szok i super. Ale myślałem, że ciężej będzie się mieszać na zimno. A nie jest tak źle.
Ja pierdolę, jakie to jest zajebiste.
Dobra, tu ci dać oryginal?
Tak, tu masz to.
Patrz, jakie fajne.
No jest taki krochmalik, ale jaki gęsty. Jaki w ogóle kolor.
To jest ten oryginał, malinowo-cytrynowy.
Jaki dorypany kolor do drinka.
Jak mam wybierać, wolę taki niż ten ciepły.
O kurde, lubię kisiel.
Delikatnie chemiczna cytrynka.
Tak, tak, ale...
Taka jak z sfery właśnie albo z jakiegoś płynu do mycia.
Tak.
Kisiel zrobiony według przepisu producenta.
Proszę.
I teraz mam to spróbować.
Czy to jest mleko?
Ale to jest hit.
O kurde! To nie jest kisiel, to jest budyń.
Patrz.
O kurwa, łobaben. Wiesz, jaki to jest łobaben? To jest łobaben na zasadzie... Bo są takie łobabeny, gdzie mówimy, daję 9, 9,5, ale nie wiecie co? Okej, łobaben. A tutaj bierzesz jedną łyżkę i mówisz łobaben.
To jest to, po co jest ten format.
Ja pierdyle, kochani.
To jest zajebiste.
Możemy zakończyć odcinek teraz. Nic lepszego dzisiaj nas nie spotka.
Ja pierdolę, jakie to jest dobre. Dawaj.
10 na 10, pierdzielę, nie?
Dawaj. 10 na 10.
Jak już żaden kisiel nie wyjdzie i tak nie będę smutny. Naprawdę, bo tu już jest taki łobaben, że reszta może...
Tak. Wow, to jest hydrofobowe takie.
Wow, ale efekt!
Patrz.
Jak ta! Jak różowe chmury!
Trzeba mieszać, bo to się rzezy nie zacząłem mieszać.
No tak! Kurde, ale dobrze mieć ten elektryczny.
Ale nie, dobrze idzie.
Ale idzie, idzie.
Zajebisty kolor.
Ja pierdzielę, to jest ten dzień. Dobra, kola?
Kola.
Ja od razu mieszam.
Bąbelkuje, to widać.
O, Holender jasnucha. Ale nie, po chwili można mieszać szybko. Kola się broni.
Ale chodzi o to, że te bąbelki się zatrzymały.
Zatrzymały się, nie mogą się uwolnić.
Tak, nie mogą się uwolnić. Na koniec dzik wsadzik.
Uff, dobrze.
Nie, no jesteśmy podjarani, nie? Już robimy syf. Ja się czuję, że coś tutaj się zadzieje.
Tak, na początku jest agresja, buzowanie.
Tak, ale on zaraz to ukaja. Mi się wydaje, że ten napój widzi, że to dobrze mu robi i on się uspokaja.
Tak, i więzi te bąbelki, żeby one zostały dla człowieka, a nie wyszły w powietrze.
Tak. Jezu, jak to pachnie, wy nie czujecie, ale to pachnie podwójnie cytrynowo, Red Bullowo, dzikowo, malinowo.
Nie wiem, co to było, różowe, jak woda. Kola?
Wermut. Pachnie alkoholem.
Co?
<laughs> Ty też się porobiłeś tą becherowką chyba.
Ale co tam było?
Wermut.
Sebastian?
<laughs>
<laughs>
Wermut i Weronika, to chyba oni są parą.
Wermut i Weronika.
<laughs> Powiem ci, ta skrobia to jest. Ciągnie wódą.
Oj, strasznie. To już nie jest Martini, to jest Martyna.
Martyna! Ale podbiło gorzkość z tyłu. Gorzka jak becherowka z tyłu. Weź naprawdę, zobacz sobie.
<laughs> Jesteś taka gorzka z tyłu.
Jak becherowka. No Marian Borowek jest z tyłu. Jedyny plus jest taki, że ma alkohol.
Ja pierdyle właśnie! Wszystko, co robiliśmy z budyniami i innymi rzeczami, gotowaliśmy. Czyli ten alkohol się wygotowywał. A tu nie!
A! Jezu! To chyba nie jest takie złe tak w sumie.
<laughs> No, to jednak jest spoko, nie?
Mhm. Musimy zrobić jadalne alkohole, bo one będą nadal.
Bo budyń jest na ciepło, więc nie da rady.
Tak, ja nadal daję 5. No bo 5 ma normalny i ten, chociaż...
Ja dam 6 na zachętę, no.
Tak, no, tak, że inaczej, 6.
6. Dobra. I to jest, wiemy, to jest dzik.
Przepraszam, bąbelki.
Czyli tu mamy kofeinę i też nie jest wygotowana, więc jest.
Tak, ale ten pachnie.
Dziecku dać taki kisiel!
Słuchaj, słuchaj, zobacz, znaczy wąchaj, nie słuchaj. Cytryna razy 3 z tamtego.
Kurde, chcę powiedzieć, że pachnie ładniej niż oryginał, nie?
Mhm.
Gaz został w tym kiślu.
Tak, tak, jak z orężatką na języku.
Gaz w formie stałej.
Ja pierdolka.
To jak te tankowce, co z płynny gaz przewożą.
Ja nie wiem, jak to opowiedzieć.
Gazowany wibowic z witaminą C w formie stałej. Dla mnie, no powiem tak, nie jest to łobaben, ale jestem tak zachwycony, że dam 8,5.
Mhm. Nie. Tak. Tak. A ja jestem tak zachwycony, że to jest energetyczny kisiel.
Nie, no to nie zmienia faktu, że to zasługuje na 8,5. Czekaj, zamieszam.
Nie wiem, co powiedzieć.
Pasta o smaku coli.
To jest niemożliwe. To jest pasta do zębów o smaku coli.
No, jakby była troszkę bardziej gęsta, to by to pasta, nie?
Aha.
Taka...
No mniej wody, ale moje dzieci by to pokochały.
To nie jest danie dla ludzi powyżej 14 roku życia, nie?
Ale dzieciaki by to pokochały.
Niestety tak, a to jest jeszcze większa dawka cukru niż było.
Tak.
Dla mnie to nie jest dobre, ale zgadzam się, że dzieci by to żarły strasznie.
Ja daję taką pewną siódemkę. Ja nie mogę tego powiedzieć, że to jest niedobre.
Kochani, zmieniam swoje oceny z tego względu, że kisiel był pierwszy raz i człowiek był tak podjarany, że tak zaczęło to wychodzić niesamowicie i że w ogóle jest kisiel na zimno. Kisiel pana Emixa z mlekiem to jest łobaben niekwestionowany po pierwszej łyżce. Następnie kisiel z kolą, tak, dla dzieci. Dla dzieci, dla mnie zdecydowanie za słodkie, ale nie pokazujcie tego dzieciom, bo to też jest za słodkie. I daję tutaj, no 6 na 10. Kisiel dzika z energetykiem dzik, no to dam ciut więcej, z tego względu, że dam 7, ale może nie tyle co za smak, tylko za to, że macie kisiel dalej z kofeiną. Ale, a pana wermuta, czyli martini, no to zmieniam na 4, nie?
A ja mam dla ciebie rebus.
Jest jedno słowo?
Tak. Nie no, zdanie, no rebus. <laughs> Jakie jedno słowo, no jakie? No krokodyl, no kurwa, jaki rebus jedno słowo.
I to jest coś z łobobenem związane.
Tak. Chodzi o to, że ja na to spuszczam kurtynę milczenia, bo chcę mówić tylko o tym. To jest dla mnie siódemeczka, to jest dla mnie siódemeczka, to jest dla mnie taka piąteczka, czwóreczka, czwóreczka bardziej. To się cieszę, że Primoż ma szansę w ogóle jeszcze to spróbować i nie wiem, czy powinniśmy go wołać, żebyśmy to opierdzielić. Piękny Roman powiedział, że nienawidzi rzeczy mlecznych, ale my mu nie powiedzieliśmy.
On nawet jak kupuje pleksę, to ona nie może być mleczna.
Tak. No dobra, zobacz, jakie tylko ciekawe. Mleko. Jak pachnie?
Nie wiem, czy to jest...
Cytrynowo.
Głośniej.
Cytrynowo.
Powiedz to! Nie spodziewałeś się pan.
No nie spodziewałem się, ale mleczne, ale bardzo dobre. I łobabena można sobie przyznać, przyznaję.
No nie. No, jak ktoś lubi mleko i
Przyznaję.
Jak ktoś bardzo lubi budynie, i dla fanów budyni to jest budyń top of the top.
budynię i to zmrożone. Wow. No to dobrze. Primoż!
Znów festiwal dobrych smaków.
No, no, no.
Białka.
Co to jest?
No.
Slime.
Slime.
Ja pierdzielę.
No.
Nie no,
Klej.
Klej.
to jest niezły. Kisiele?
No ja nie wiem. No dobra. Kisiele. Nie lubisz kisieli, ale zajebiście w końcu.
No na szczęście ma to konsystencję budyniu niż kisielu.
A to jest kisiel.
Pachnie witaminą C, a ma wygląd mydła.
Hmm?
Kurde no, fajne.
Ty
Ha! Nie lubię kisieli!
jeszcze jesteś za młody, żeby wiedzieć, co ty lubisz.
Nie lubię kisieli!
Chciałem dodać, że kaskaderzy, mimo tego, że nie lubią, to nie poddają się.
Tutaj w składzie jest, znaczy w przepisie. Do kubka wlej 175 ml zimnej wody i wsyp zawartość opakowania. Zakładam, że wiesz, że tu wody nie ma, nie? Więc co tutaj wlaliśmy zamiast wody?
Jezu, dobra. No z kisielu zrobić budyń, to trzeba umieć.
<laughs> Mleko wymieszaliśmy z tym proszkiem i powstał zimny budyń.
Dlatego powstał budyń. To też stoi, więc mogę uznać, że to też budyń.
Tak.
Czuć, że to zapojka do piątkowej przyśpiewki.
Tak.
<laughs> Patrz,
No ja.
Czy ty nie lubisz kiśli?
odczarowaliśmy mu kisiele tak powoli.
Czy żeście odczarowali coś?
No.
Kola robi robotę.
No.
We wszystkim.
Mówiliśmy, że dzieci się chyba by pochlastały o to.
Nie, no kolejne miłe zaskoczenia. To już pachnie środkami na przeczyszczenie, takie apteką.
<laughs>
Ale taką z witaminą C apteką, nie?
No, C.
No, takie...
Na pewno pachnie sraką, to prawda. W sensie nie kupą, tylko że możesz dostać sraczki.
Energetyk?
Energetyk.
Ta, no! A, tak, tak.
Mango?
Nie, normalny dzików. Normalny ten.
Normalny dzik, bo tam jest
Normalnie jeść.
No, normalny dzik, tak?
normalnie.
Normalny jeździk.
O ja.
Pomyśl, że to ma kofeinę, bo to nie jest gotowane.
O.
Jakbyś robił normalny kisiel, to byś musiał ugotować tego energetyka, już byś stracił kofeinę, wszystko. A tutaj nie.
Kubełki mówią, że jest strasznie takie no, kwaśne. A tu to jest typowy kisiel, taki właśnie, takiego czegoś właśnie takiego nie za bardzo, nie?
Ale w smaku jest chyba zupełnie inny.
O Chryste!
O, Stefanie, ale jednak się skusisz.
A się kręcę, jak to się...
Tak, to, no, to już ma konsystencję kisielka.
Alkoholu w postaci dżemu. <laughs>
Ale naprawdę to ma całą swoją stanowczość.
Kurde, no takie na imprezę, jako jelly shoty, nie wiem co, jakieś takie, wiesz...
Takie gdzie... Takie...
Nie, w Stanach są jelly shoty, u nas są kisiel shoty.
To są kisiel shoty, no.
Kisiel.
No tak, jelly to nie może być jelly, nie?
Rzeczywiście.
To zabieram, tu jest fajny potencjał, no tu raczej tak bym...
No dobra, to jest najważniejsze. Kochani, nasze oceny znacie.
Łobaben.
Łobabenik my rozdaliśmy.
O, babenik, no.
To chyba może być zajebiste, nie? Jest łobabenik.
To jest zajebiste.
Jest łobabenik. Jest łobabenik.
Bez gotowania, bez niczego.
Nie zastanawiamy się, ile cukru, co tam.
Nie.
Raz, nie zawsze. Lećmy, zajebiste.
Za złotówkę nikt się nie będzie myślał.
Ale happy, fajnie, fajnie. Jak jest łobaben, to się ryj cieszy.
Tak.